Koleś wyjebał lisia, nie?
No.
Ja mu wyjebałem gruchę, nie?
No.
Wyjebał się, zadzwonił na policję, byłem pijany, nie?
No.
Bo on był pod wpływem, on nie był pijany, tylko pod wpływem był, nie?
No.
Zadzwonił na psy, zaliczyłem cztery osiem.
O kurwa, to masakra.
No. I samym bokserka wziąłem.
Ja pierdolę.
Ani, ko- ani kołdry, ani końca, nic. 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 No centralnie nic.
No co ty gadasz?
No. Fajki mi zabrali. Depo, depozyt.
No.
Nic. Normalnie nic. No, zapytaj się królika. No nic. Normalnie nic. I mówi tak, inaczej wychodzisz. A ja jeszcze byłem pewien, że, że, miałem, że mam telefon, bo kupiłem telefon za siedem baniek, nie?
No. No.
Bo robiłem branży, wiesz?
Mhm.
To, że ma siedem kupiłem nowego, nie?
Mhm.
Dałem siedem baniek, nie? I wyszłem i byłem pewny, że miałem trzysta złotych jeszcze oprócz telefonu w portfelu, wiesz?
No.
W depozycie, nie? Wychodzę, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy grosze i chuj.
<laughs> Ja pierdolę.
Ani telefonu, ani pieniędzy i chuj. I powiedz, jak się nie wkurwić. No powiedz.
No kurwa, można się wkurwić. <laughs>